Siema, siema, siema. Pogoda. O, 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 co to? Dzień dobry, co to się stanęło? Dzwoneczek. Dzwoneczek. Coś się rozbiło. No, zdarza się. Ale nie o dzwonkach dzisiaj będziemy rozmawiać. Chociaż dzwonki to też dobry temat. Ale na kiedy indziej. Jeździmy dzisiaj. Korzystamy z pogody. A, opowiem wam. A pojedziemy tam w prawo, zobaczymy, co tam jest. Od tej strony do starostwa jeszcze nie podjeżdżałem. Pogadamy, jak to było, jak wsiadłem pierwszy raz na takie moto z prawdziwego zdarzenia, jakie to było moto. Znaczy pierwszy raz, pierwszy raz po długiej przerwie, tak? Opowiadałem wam już kiedyś, jak to jest, jak się wsiądzie na moto po piętnastu latach przerwy, powiedzmy, i czym to grozi. Ale mnie tak właśnie podniosły emocje, opowiadałem o tym właśnie w tym odcinku w lewym górnym rogu, możecie go zobaczyć. O, remontują ostro. Mm, a jedziemy tutaj. To było tak, wsiadłem na Hondę V F R osiemset i myślałem, że wiecie, a jeździłem, a to ogarem, a to M Z-ką, wyjeździłem się pół życia, będąc młodym, i wydawało mi się, że, że mogę wszystko i umiem wszystko. Niestety bardzo szybko moje umiejętności zostały zweryfikowane i doszedłem do wniosku, że jednak Honda V F R po tak długim okresie czasu Bez włas- właśnie własnego motocykla, bez jazdy, zapomina się sporo. Owszem, przygotowałem się do tego teoretycznie, czyli przypomniałem sobie, wiecie, wszystkie zasady, reguły, tu zwalniamy, tu przyspieszamy, sprzęgło, hamulec, te sprawy, biegi, jedyneczka w dół, reszta w górę. O, ślizga dzisiaj. No i jazda, tak? Pojechałem jeszcze z takim bardziej doświadczonym kolegą, no ale też nie dużo bardziej. I wyjechaliśmy za Opoczno. Wiadomo, jeden, dwa, trzy, prędkość na budziku już pewnie dwukrotnie taka, jaką mogłem osiągnąć wcześniej na tych sprzętach, na których jeździłem. No i przyszedł zakręt, przyszedł zakręt. No i niestety za szybko wszedłem, prawie bym wyjechał do rowu w prawą stronę, to był zakręt w lewo. Ale odpuściłem jakoś gaz. Wiedziałem, że muszę pociągnąć motocykl w lewo mocniej, po prostu bardziej się położyć, dołożyć tego przeciwskrętu i, i motocykl jakoś wyprowadziłem, tak? Na co, że tak powiem, tak jakby mi wylano kubeł zimnej wody na głowę, takie ostudzenie i Uuu. I zjechaliśmy w taką boczną dróżkę, ja taki trochę roztrzęsiony. O, kolega widział, co się stało, widział, że przegiąłem, a ja na domiar złego jechałem pierwszy, tak? <laughs> Zamiast drugi. No ale nic. To była bardzo dobra nauczka dla mnie i wiedziałem, że trzeba spokojnie, tak? Od dzisiaj wiedziałem, że zaczniemy tą przygodę już na całego, ale małymi kroczkami, tak? Później jakoś okazyjnie miałem przyjemność przejechać się, pojeździć, no przejechać się, pojeździć sobie trochę od czasu do czasu Hondą C B pięćset mojego kolegi, takim chopperkiem Virago pięć trzy pięć. I powiem wam, że naprawdę sporo z nimi jeździłem, z tymi kolegami, czasem jako plecak, czasem ja prowadziłem i naprawdę to mi dużo dało. W międzyczasie wiadomo, prawo jazdy już wtedy miałem, ale, ale tych umiejętności jeszcze nabierałem, a sam odkładałem na ten swój pierwszy wymarzony, prawdziwy motocykl.
No i jak wiecie, udało mi się to. Uhuhu. Motocykl zakupiłem. No i co, cieszyłem się z jazdą. A, była jeszcze fajna historia z tą V F R-ką. No bo wiecie, kiedyś to się do motocykla podchodziło, kopniak, zapłon kopniak, żeby tylko światła były i rura, nie? Natomiast no, V F R-ka, no to już powiedzmy motocykl współczesny. Zjechałem, tak, zatrzymałem się, wystawiłem nóżkę i motocykl zgasł. Ja się wystraszyłem, mówię, co jest kurczę? Nawet wiecie co, nieświadomie wystawiłem nóżkę. Ale tak się wystraszyłem tego, że motocykl zgasł, że myślałem, że, że się zepsuł, nie? Jeszcze ten motocykl V F R-ka nie była moja. No to wiecie, stres na maksa. No ale zacząłem oglądać to tamto. Wszystko, zapłon przekręciłem, widzę tutaj się kontrolka czerwona oleju świeci, mówię, ja nie mogę. Pięknie. Zatarł się, albo gdzie, może nie zatarł, ale gdzieś panewki puściły. No i kibel. Co tu zrobić? No ale na spokojnie, na spokojnie. Kolega podjechał, oglądamy, no tu ze sprzęgłem, to tamto. Nie no, okazało się, że jednak nóżkę rozłożyłem i, i po prostu to była cała przyczyna tych niedomagań. Także no, tak pokrótce, parę minut. Jak to było? Jak wsiadłem na to pierwsze moto. Uhuhu! A teraz jest tak. Wiecie, rozumiecie. Jadę sobie pojeździć po moich rejonach. Także... Ha, a pojadę tu w lewo. Dawno tu nie byłem. Zrobię sobie taką rondeczkę. Uhuhu! Dziki zachód. Ale może daleko nie będę wjeżdżał. O! Tak, raczej dawno, dawno temu tu byłem. No ale zawieszenie znosi to całkiem przyjemnie. No dobra, żegnam się z wami. Także trzymajcie się, nara!